Chcę dzisiaj się podzielić z wami paroma takimi myślami na temat uwielbienia. Większość fragmentów będzie ze Starego Testamentu, z psalmów, bo to jest taka szkoła uwielbienia dla nas, dla mnie, tak sobie myślę. Kiedyś rozmawiałam z, z jakąś tam osobą i mówiłam jej o tym, że Bóg jest godzien chwały, Bóg jest godzien tego, żeby Go cały czas uwielbiać. I ta osoba do mnie mówi, ale co, Bóg tak chce po prostu cały czas, żeby mu mówić, jaki jest cudowny, na zasadzie, wiecie, no tu ja jestem Bóg, no mówcie mi, mówcie mi, mówcie mi, jaki jestem super. I ona nie mogła tego zrozumieć, ta osoba, ale co to jest za Bóg, który tak cały czas chce być taki, no wiecie, słyszeć dobre rzeczy o sobie, rozumiecie, nie? Taki jakby, jakby, jakbyśmy mieli, pomyśleli, że człowiek taki jest, to byśmy od razu pomyśleli jakiś niedowartościowany człowiek, <laughs> że cały czas chce słyszeć o tym, mówcie mi, jaki jestem cudowny. Oczywiście to jest niezrozumienie tematu, bo uwielbienie Boga wynika z tego, po prostu z zachwytu nad Bogiem. Z zachwytu Nim. I niestety, kiedy trochę ten zachwyt tak przygasa, to przygasa też to uwielbienie, a nie powinno tak być. Bo wiadomo, że, że nie, nasze życie, ono nie jest takie, że cały czas chodzimy, wiecie, na tak high, high, <laughs> wysoki poziom mamy, nie? Ale nie powinno to zmieniać tego tak naprawdę jakby naszego zachwytu Bogiem, takiego zrozumienia, że On jest godzien chwały, takiej świadomości, że w każdym czasie po prostu chcę, powinnam, no i no po prostu uwielbiać Go. I, i to mówi między innymi fragment w liście do Hebrajczyków trzynaście piętnaście. Przez Niego, przez Jezusa, więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę pochwalną. To jest owoc warg, które wyznają Jego imię. I to jest tak oczywisty werset, że nawet y, trudno coś tutaj tłumaczyć. Po prostu Bóg nas zachęca i mówi, że nieustannie niech płynie ta ofiara pochwalna, niech nieustannie płynie z naszych ust. I tu jest fajnie tak powiedziane, że naprawdę kiedy wyznajesz, kiedy twoje usta wyznają imię Jezus, kiedy twoje usta wyznają to, jak cudowny jest Bóg, to jest ta ofiara pochwalna, którą, w której Bóg ma upodobanie. Bądźmy świadomi tego, że diabeł chce uciszyć Kościół w chwale i w uwielbieniu. Zobaczmy fragment Ewangelia Łukasza, bardzo znany fragment, wers dziewiętnasty rozdział.
trzydzieści siedem czterdzieści. Gdy zaś zbliżał się już do podnóża Góry Oliwnej, zaczęła cała rzesza uczniów radośnie chwalić Boga wielkim głosem za wszystkie cuda, jakie widzieli, mówiąc: błogosławiony, który przychodzi jako król w imieniu pańskim, na niebie pokój i chwała na wysokościach. A niektórzy faryzeusze z tłumu mówili do niego: nauczycielu, zgrom uczniów swoich. A odpowiadając, rzekł: powiadam wam, że jeśli ci będą milczeć, kamienie krzyczeć będą. Yy, diabeł przez faryzeuszy mówił: zgrom ich, ucisz ich. Niech nie będzie tej chwały, bo oni głośnym, wielkim głosem wielbili, chwalili Boga, radośnie chwalili Boga wielkim głosem za wszystkie cuda, które widzieli. I diabeł mówił, yy, w innych tłumaczeniach jest powiedziane, napomnij ich, zgrom, ucisz, powiedz, żeby tego nie robili. To jest, to jest cel diabła, aby uciszyć chwałę, aby, przy, aby chwała przygasła. I, i bądźmy tego świadomi, że, że wiele kościołów zostało uciszonych nie dlatego, że Bóg im powiedział, tylko dlatego, że diabeł stłumił chwałę. Jezus, zobaczcie, mówi, że jeśli ci będą milczeć, kamienie krzyczeć będą. Myślę, że On użył takiej przenośni, żeby powiedzieć, pokazać, jak bardzo istotna jest chwała Boga, że, chwała dla Boga, że tam, gdzie, jeśli w miejscach, jeśli nie będzie chwały w tych miejscach, w których powinna być chwała dla Boga, to On wzbudzi chwałę tam, gdzie my się nie spodziewamy nawet. Po prostu tak istotne jest, aby dla Boga cały czas płynęła chwała. I, i jak zobaczymy, myślę, że zobaczymy to w tych fragmentach, które mm, przeczytamy z Biblii, że naprawdę uwielbienie Boga było zawsze czymś bardzo aktywnym, czymś bardzo takim, no, no, no właśnie nieprzygaszonym, niestłumionym, nie, po prostu żywym. I oczywiście no bardzo takim zachęcającym przykładem chwalca w Starym Testamencie był da- Dawid. Wiemy, że Bóg o nim powiedział, że był według jego serca. Człowiek, który był według jego serca, są wielkie słowa. I oczywiście my wiemy z życia, jakby z, z Biblii, że życie Dawida nie było zawsze idealne, więc na pewno chodziło, musiało Bogu chodzić o coś innego. I myślę, że chodziło o to, że Dawid naprawdę był, nawet kiedy zgrzeszył, to po prostu był dostępny, dostępny dla Boga. Że zawsze to swoje serce wylewał przed Bogiem. Ale zobaczcie, że to był król, który był tak rozmodlony, który był tak, tak gotowy zawsze uwielbiać Boga. To był król nad narodem, nad Izraelem, który, no ta jego gotowość taki, i ta otwarcie dla Boga, no było niesamowite. No chociażby sam fakt, wiecie, że większość psalmów, duża większość psalmów jest napisana przez niego.
Myślę, że, że to nie, nie tak, że nie wiem, po prostu, wiecie, to on pisał na zamówienie. Ktoś zamówił psalm pochwalny dla Boga, a on usiadł i napisał. Nie tak jak teraz czasem się pisze piosenki. Na zamówienie po prostu są no tacy specjaliści, którzy ci napiszą piosenkę, yy, która będzie mówić o tym, co jest w twoim sercu. Dawid, on po prostu te wszystkie, te, te wszystkie słowa, które napisał, to płynęły z jego serca. To było po prostu jego życie przelane no, na, na, na te psalmy. Dobrze, ale otwórzmy sobie drugą Samuelową księgę, szósty rozdział. To jest długi fragment, więc może nie będę czytać całego. Wiecie, to jest historia, kiedy Dawid sprowadzał skrzynię Bożą, skrzynię przymierza. Sprowadzał do Izraela. Pierwszy werset. Potem Dawid zgromadził znów trzydzieści tysięcy doborowych wojowników z całego Izraela. W ogóle zobaczcie, z jaką pompą była sprowadzana skrzynia Boża, obecność Boża. To nie było paru, paru takich, wiecie, wojaków, co się skrzyknęli. trzydzieści tysięcy doborowych wojowników. Niesamowite. Sprowadzał to, ruszyli z tą skrzynią, idą, idą, idą. Wiemy, że ym, tam była też taka historia, że Uza podtrzymał skrzynię, prawda? Bo tam woły się potknęły i ta skrzynia miała spaść i, i jeden z tych, którzy tam no, byli obok, podni- podtrzymali tą skrzynię. Bogu się to nie spodobało i ten człowiek umarł. To przestraszyło Dawida. I on mówi, dziewiąty werset. Dawid zląkł się w tym dniu i rzekł, jakże ma być sprowadzona do mnie skrzynia Boża. Nie chciał więc Dawid sprowadzić do siebie skrzyni pańskiej, do miasta Dawida, lecz skierował ją do domu Obeda Edomczyka z Gat. I wiemy, że jak skrzynia Boża tam przebywała w domu, w domu Obeda, on był, i ten cały dom był bardzo błogosławiony. No niesamowite w ogóle to jest. I potem jak Dawid to zobaczył, to powiedział, no ja sprowadzę tą skrzynię, bo czemu, czemu, że ja widział, jak, jakie jest błogosławieństwo nad tą skrzynią, co przynosi Boża obecność. Ale zobaczmy, jak oni niosą tą skrzynię. I piąty werset. Dawid zaś i cały dom Izraela tańczyli i grali z całej siły przed Panem na różnego rodzaju instrumentach z cyprysowego drzewa, na cytrach, harfach, harfach, fletach, bębnach, dzwonkach i cymbałach. Niesamowity obraz. Tak sobie myślę, jakbyśmy, jakbyśmy postawili tak obok taki, taki filmik, albo tak obejrzeli filmik, który ilustruje Dawida i ten dom Izraela właśnie tak tańczących, na tych instrumentach grających, a potem byśmy obejrzeli filmik uwielbienia Kościoła, no to to by była może różnica, nie? Byłaby, niestety byłaby różnica. A oni z całej siły przed Panem grali na harfach, fletach. No niesamowity obraz. Dobrze. I teraz tak, od trzynastego wersetu. Kiedy niosący skrzynię Pana postąpili sześć kroków, on, czyli Dawid, składał na rzeźną ofiarę wołu i tucznego barana. Tańczył też Dawid z całej siły przed Panem, odziany zaś był w lniany efod. I sprowadził Dawid wraz z całym domem Izraela skrzynię Pana wśród okrzyków i donośnego trąbienia. A gdy skrzynia pańska dotarła do miasta Dawida, Michal, córka Saula, wyjrzała przez okno i widziała, że król Dawid skakał i tańczył przed Panem i wzgardziła nim w swoim sercu. Od dwudziestego. Gdy Dawid powrócił do domu, aby pobłogosławić swój dom, wyszła na jego spotkanie Michal, córka Saula, i rzekła, jakże wspaniale zachował się dziś król izraelski, który obnażył się dzisiaj na oczach niewolnic swoich wojowników, jak obnaża się chyba tylko jakiś lekkoduch. A Dawid rzekł do Michal, to przed Panem tańczyłem, przed Panem, który wybrał raczej mnie niż twojego ojca, niż cały jego dom, aby ustanowić mnie księciem nad ludem pańskim. A choćbym jeszcze bardziej się poniżył niż tym razem i stał się w twoich oczach godnym pogardy, a inne tłumaczenie mówi, gdybym stał się w twoich oczach niczym, to jednak u tych niewolnic, o których mówiłaś, będę poważany. A Michal, córka Saula, nie miała dzieci aż do dnia swojej śmierci. Dawid, jak jest powiedziane, że on, że on tańczył przed Panem, to jest użyte słowo halal. To jest słowo, które mówi o tym, że, yy, przeczytam wam, co mówi to słowo, jakie jest tłumaczenie tego słowa. Uwielbiać, szczycić się, świecić, a w wyniku tego świecenia ujawniać, śpiewać, być dzikim w uniesieniu i po prostu takim szalonym. To zgorszyło żonę Dawida. Yy, ale wiecie, to, to zachowanie Dawida, ono miało jeszcze głębszy wyraz. Dlatego, że w tamtych czasach, kiedy, kiedy tradycja tak mówiła, że kiedy była wojna i był wzięty jeniec, to kazano, to tego jeńca odzierano z szat i kazano temu jeńcowi tańczyć przed królem tego zwycięskiego wojska. Ten taniec Dawida, on po prostu mówił też o tym, że on tańczy przed królem, który go zdobył. Jego taniec był tańcem przed królem, który go zdobył. I to był szaleńczy taniec uwielbienia dla Boga, który go zdobył, który zdobył jego serce.
Dawida też wybrał Saul za radą tam doradców. On sprowadził Dawida, bo Dawid był znany z tego, że bardzo, że gra na harfie, że pięknie, no myślę, że też właśnie uwielbia Boga. I go sprowadził Saul, kiedy go demony dopadały, on y, kazał Dawidowi grać i, te demo, i on po prostu y, odczuwał ulgę, Saul. I wiecie, tak sobie myślałam, że nie sądzę, że Dawid, y, kiedy zaczynał grać na harfie, to on tam zaczynał, no co grać, no jakiś jazz dawał, nie? No ja myślę, że on po prostu chwalił Boga i dlatego te demony odchodziły. Po prostu on uwielbiał Boga. Przecież te wszystkie psalmy on po prostu wyśpiewywał Bogu i demony odchodziły. Naprawdę demony odchodziły. To jest po prostu moc uwielbienia. Dlatego kiedy my się zgromadzamy tutaj, żeby uwielbiać Boga, to my nie sobie tam ośpiewamy tak o jakoś. To jest wielka rzecz, kiedy uwielbiamy Boga. A kiedy to robimy w ogóle jeszcze z taką otwartością, z taką otwartością na głos Boży i z taką spontanicznością i, i z takim no po prostu miłością do Boga, to to już w ogóle jest wow. Więc Dawid był, był szalony przed Bogiem. To był rozmodlony, rozśpiewany, roztańczony król narodu izraelskiego. Ja bym chciała mieć takiego prezydenta, premiera. Chciałabym mieć takiego, taką głowę no, narodu. Chciałabym. W Biblii jest użytych siedem słów na y, określenie, określenie chwały i uwielbienia. I te słowa pokazują, słowa, które są użyte, które mówią o chwale, o uwielbieniu, one pokazują naprawdę to, no, jaki właśnie, że uwielbienie jest było zawsze w Starym Testamencie, no myślę o ileż bardziej w Nowym, takim, takim aktywnym działaniem, takim no po prostu aktywne. I, i myślę, że zobaczymy to, że Bóg ma upodobanie w takiej chwale, która i uwielbieniu, która nie gdzieś tam się skrywa, ale taka, która jest po prostu no, widoczna. Jedno ze słów, które mówi o uwielbieniu, to jest jadach. I tak naprawdę to słowo oznacza uwielbiać Boga jak, jakby jako, w podziękowaniu za błogosławieństwa. I pierwszy raz to słowo zostało użyte, użyte, użyte przez Leę, żonę Jakuba, kiedy ona urodziła czwartego syna. I, ona, i to słowo też oznacza podnosić ręce. I ona podniosła ręce, pierwszy raz w Biblii zapisano, że ktoś podniósł ręce, podniosła ręce i powiedziała, to jest w pierwszej Mojżeszowej dwadzieścia dziewięć trzydzieści pięć. Jeszcze raz poczęła i urodziła syna i rzekła, tym razem będę sławić Pana.
Tym razem będę właśnie to jadach sławić Pana. Podniosła rękę i uwielbiła Boga za to błogosławieństwo, które, no, którego doświadczyła w postaci czwartego syna. To jest bardzo częste, częste słowo, które w Biblii użyte, które mówi o uwielbieniu Boga. Właśnie o tym, że ktoś w takim, w takiej podzięce, w dziękczynieniu podnosi ręce i chwali Boga i naprawdę jego serce jest takie no, no wdzięczne po prostu. Panie, chwalę Cię, bo jesteś wielkim, tak wielkie rzeczy mi uczyniłeś. W Psalmie sześćdziesiątym dziewiątym, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa właśnie też użyte jest to słowo wysławiać, właśnie to jadach będę pieśnią imię Boże i dziękczynieniem będę je uwielbiał. I zobaczcie, co dalej jest powiedziane. A będzie to milsze Panu niż wół, niż byk z rogami i racicami. Zobaczcie, to pisał Dawid, który złożył niejedną ofiarę Bogu, taką, wiecie, z, z, ze zwierząt. I on to mówi, że kiedy ja będę wysławiać Pana pieśnią i dziękować Mu, to to będzie Panu milsze niż ofiara. I to słowo mówi też o intymności z Bogiem. O tym, że uwielbienie, ono wynika z takiej intym, intymności z drugą osobą. To, ta, to uwielbienie wynika z tego, że jakby rozumiecie się na poziomie serc. Że ja poznałam kogoś, jakby odczułam jego serce, wiem, jaki jest i go uwielbiam. To mówi to słowo jadach. Inne słowo, to, towdach. Ja nie wiem, czy to się tak wszystko dobrze czytam, wymawiam. Słowo, które mówi o tym, o uwielbieniu bez względu na jakiekolwiek okoliczności. W Psalmie pięćdziesiątym szóstym, trzynastym yy, wersecie u nas jest to napisane: Tobie, Boże, spełnię śluby, Tobie, Tobie złożę ofiarę dziękczynną. Dopełnię tego, co Ci obiecałem. Złożę dziękczynienie, ofiaruję Ci jakby to poświęcenie moje, dziękczynienie. Inne słowo, słowo barak. To jest takie słowo, które wyraża oddawanie uwielbienia gestem jakimś. Nawet bez, wiecie, bez muzyki, bez śpiewania, ale to oznacza klękać, salutować, wyrażać właśnie gestem, ruchem jakimś uwielbienie, zginać kolana, to znaczy słowo barak. I wyobraźcie sobie, że to słowo to już w ogóle jest użyte w Psalmie sto trzecim, pierwszy, drugi werset. Ja przeczytam to w tłumaczeniu Piotra Zaręby. To jest to bardzo znany, bardzo znany fragment. Błogosław duszo moja Panu.
I ty, każda cząstko mego wnętrza, imię Jego. To jest tłumaczenie Piotra Zaręby. I tam jest powiedziane, tak jakby klękaj, duszo moja. Klękaj, duszo moja, przed Panem. I to, czyli zobaczcie, nie wiem, jak tak sobie próbujecie wyobrazić te słowa albo kogoś, kto uwielbiał Boga, właśnie stosując się powiedzmy do tych słów, no to nie wiem jak wam, ale mi wrysuje się obraz naprawdę takiego aktywnego bardzo uwielbienia, że całym sobą wyrażam tą chwałę dla Boga. Słowo, kolejne słowo szabach, jest to ogłaszanie donośnym głosem chwały bez wstydzenia się. To są głośne wyrazy adoracji. W psalmie sto czterdziestym piątym, w czwartym wersecie, pokolenie pokoleniu, pokolenie pokoleniu głosi, i tu jest właśnie to szabach, dzieła Twoje opowiada o, o potędze Bożej. I u nas tego w tłumaczeniu tak nie widać, ale to chodzi o jakby to ogłaszanie takie otwarte, takie głośne, bez, bez wstydu, przekazywanie tego, co Bóg uczynił, ale też chwalenie Boga. Kiedy jesteśmy, kiedy jesteśmy, bo może tutaj czasem, no właśnie, to nie jest takie proste dla kogoś, ale kiedy jesteś w domu, spróbuj, a teraz, teraz będę uwielbiał Boga szabach, czyli może nigdy ktoś tego nie robił, nie wiem z was, czyli głośno będę ogłaszał chwałę Bożą. Albo na przykład będę uwielbiać Boga teraz barak, czyli będę klęczeć przed, nie, przed Nim. Będę gestem swoim po prostu wyrażać to, jak jest dla mnie ważny. I jeszcze też w psalmie sześćdziesiątym trzecim, czwarty werset. Też tam jest użyte to słowo szabach. Gdyż lepsza jest łaska Twoja niż życie, wargi moje wysławiać Cię będą. I tam jest użyte słowo szabach. Czyli zobaczcie, gdyż lepsza jest łaska Twoja niż życie, wargi moje no będą bez wstydu. Tak po prostu głosić, ogłaszać głośno chwałę Twoją. Bez skrępowania, bez zawstydzenia, bez ograniczenia. I jeszcze w psalmie osiemdziesiątym dziewiątym, szesnasty rozdział, szesnasty werset. I ja też przeczytam to w tłumaczeniu Piotra Zaręby. O jak szczęśliwy jest lud, który wie, co to, i tu jest właśnie to słowo szabach, a w tłumaczeniu Piotra Zaręby jest powiedziane, który wie, co to okrzyk radości. Panie, będzie on chodził w świetle Twego oblicza. O jak szczęśliwy jest lud, który wie, co to jest okrzyk radości, czyli takie głośne bez skrępowania, ogłaszanie chwały Bożej. I za tym idzie obietnica.
Będzie on lud, który wie, co to jest. Będzie chodził w świetle Twego oblicza. Niesamowite słowo, niesamowita obietnica dla nas, dla ludu Bożego. Kolejne słowo, które określa, to już jest szóste, także zbliżamy się do końca, które jest użyte, żeby, kiedy jest mowa o uwielbieniu Boga, zamar. I to oznacza już jakby konkretnie granie na instrumentach, robienie muzyki, śpiewanie też, ale głównie takie, no, takie zamar. Dotykanie, wiecie, palcami strun, po prostu robienie dla Boga hałasu, Bożego hałasu na instrumentach. I dużo jest, wiecie, sami dobrze w psalmach y, takich przykładów. Właśnie między innymi w psalmie trzydziestym trzecim, dwa, trzy. Dziękujcie Panu na cytrze, grajcie Mu na dziesięciostrunnej harfie. Po prostu konkretnie jest powiedziane, że instrumenty mogą oddawać chwałę Bogu. Muzycy mogą oddawać chwałę Bogu. To nie jest tylko zwykłe granie. I, i y, powiem wam, tak jak czasem trochę oglądam, czy oglądałam różne uwielbienia, to nie jest takie częste. Niestety, że muzycy no tak naprawdę chwalą Boga. Tak po prostu się, wiecie, za, zapomną w tym graniu. I przypuszczam, że to też nie jest takie bardzo proste, no bo tam cały czas musisz kontrolować. Może nie możesz odpłynąć, nie wiem. <laughs> Ale, ale Bóg mówi, że On ma upodobanie w tym. Kiedy muzycy grający na instrumentach naprawdę, no tym, co grają, jak grają, po prostu oddają Bogu chwałę i uwielbiają Go i wyznają Jego imię. No, dziękujcie Panu na cytrze. To jest taki, dla nas to jest taki skrót myślowy. No, gram na cytrze, no to, no właśnie, no dziękuję Mu, <laughs> dziękuję Mu tym. I ostatnie słowo, które jest użyte, żeby określić y, uwielbienie, to jest tehillach, spontaniczna pieśń. Oznacza spontaniczną pieśń, śpiewać, krzyczeć. I tak gdzieś wyczytałam, w Biblii zapisane, ale tak gdzieś wyczytałam, że tą tehil, bo w ogóle to jest pieśń, taka hymn uwielbienia, taki hymn uwielbienia, pieśń chwały dla Boga, hymn uwielbienia. I że chrześcijanie, którzy byli rzucani yy, lwom na pożarcie, oni właśnie śpiewali to tehillach, czyli to takie hymny dla Boga. Tak śpiewali, krzyczeli takie hymny dla Boga. I między innymi dlatego zostały zaprzestane, został zaprzestany taki sposób prześladowania chrześcijan, ponieważ za dużo ludzi na widowniach było dotkniętych Duchem Świętym.
No to jest moc uwielbienia. To jest moc chwały. W psalmie trzydziestym, trzydziestym trzecim, pierwszy wersecie. Radujcie się Panu sprawiedliwi. I tam jest użyte to słowo, słowo tehillach. Prawym przystoi chwała. Słuchajcie, nam przystoi to, jak my uwielbiamy Boga. To właśnie to nie jest, to nie jest coś, czego powinniśmy się wstydzić. No to jest słowo, które mówi, że nam, sprawiedliwym, przystoi chwała. To co to znaczy? Dobrze wyglądasz z chwałą. Kościół to jest to miejsce, gdzie chwała, ja tak osobiście uważam, gdzie chwała powinna być, no po prostu powinna rozsadzać budynek. Ja tak uważam. Wiecie, ja rozumiem y, y, swoją głową argumenty, że nie powinno być za długo uwielbienie, ale ja sercem swoim tego nie rozumiem. Wybaczcie, jeśli kogoś urażę. Ja nie rozumiem, jak może się y, po prostu znudzić uwielbienie. Uważam, że to, to jest po prostu coś takiego, co Bóg, czym Bóg obdarzył Kościół. A wiecie, to są wszystko, zobaczcie, to są wszystko przykłady ze Starego Testamentu. No tam, no to, tam było szaleństwo. A my, którzy uwielbiamy Boga w duchu i w prawdzie, może to, że uwielbiamy Boga w duchu, to komuś się tak jakoś kojarzy, że to jest takie bardzo wewnętrzne. To oznacza, że naprawdę wszystko to, tą całą chwałę, którą możesz wyrazić Bogu, to płynie po prostu, może płynąć absolutnie po prostu no, z głębi twojego serca. Stąd, stąd, z tego ducha. W duchu możesz Go uwielbiać, znasz Boga, wiesz, jaki On jest. Także niech się nam to nie nudzi. Niech się nam, niech się nam, niech nam to nie zbrzydnie nigdy. Oczywiście, że najważniejsze jest to, może nawet nie to, co przeżywasz tu, ale to, co przeżywasz sam z Bogiem, kiedy Go uwielbiasz w domu. To jest najważniejsze. Także sobie tak podsumowałam to, jak uwielbiać Boga. Śpiewająco i grająco, tańcząco, każdym gestem tak kłaniając się przed Nim. Jak ktoś chce, może nawet zasalutować. Wykrzykiwać, ogłaszać, podnoszę, podnosić ręce w duchu i w prawdzie i całym życiem. Całym życiem uwielbiać Boga. To jest ta chwała, w której On ma upodobanie. Do czego ja, kochani, po prostu nas chcę wszystkim zachę- wszystkich zachęcić.
Po prostu do spontaniczności, do radości, do żywiołowości, kiedy uwielbiamy Boga. Ja wiem, każdy jest inny. Proponuję, żeby każdy z nas w domu spróbował może, uwielbiając Boga, przekroczyć taką granicę komfortu swojego. Co to znaczy? Zawsze uwielbiałem Boga w jakiś sposób, a teraz, a, barak, a, szabach. Przekroczę, nikt mnie nie widzi, jestem ja i Bóg, przekroczę tą strefę komfortu. I będę Go uwielbiać może tak, jak nigdy dotąd, bo jestem ja i Bóg. I to jest dla mnie najważniejsze. Amen, kochani. No Kościół jest powołany do przeżywania y, ogromnej, wielkiej, cudownej obecności Bożej, Bożej i chwały Bożej. Amen. To tyle.